Panie Krzysztofie, złożyłem wniosek do Warszawy o odzyskanie swojej nieruchomości kamienicy starej.
Tak? Szanowny Panie Wojciechu, pierwszy dzień dobry. A po drugie, chcę Panu powróżyć, co oznaczają karty. Proszę przełożyć. Dziękuję bardzo.
6.
6. Resztę karty odkładamy. Co tu mamy? Proszę Państwa, karty. Pierwsza karta oznacza księżyc. Księżyc oznacza, musisz mieć dobrego adwokata. Druga karta, słońce oznacza. Adwokat musi mieć na imię Robert, nazwisko na literę N. Trzecia karta oznacza sąd. Pomoże tobie za sakiewkę pan, który obchodzi imieniny 25 lipca. Następna karta. Król Pucharów. Wskazuje, że nie odzyskasz kamienic na Chmielnej 70 i Nowogródzkiej 18. Następna karta. Umiarkowanie. Nie odzyskasz żadnych kamienic, twój wniosek zostanie odrzucony. Następna karta. Diabeł. Aresztuje ciebie CBA. Dziękuję bardzo. To wskazali karty dla pana. Nie ja mówię, tylko karty wskazali. Co masz zrobić pan. Dziękuję bardzo.
Nie. A za co mają mnie aresztować? Jak to moja nieposiadłość, powinien Warszawa mi to zwrócić, a nie aresztować. Niech sami kurwa się aresztują tam w tym biurze.
Ale to musisz pan spełnić te warunki, proszę pana, co wskazali karty. To nie ja wskazałem, tylko karty wskazali dla pana, panie Wojciechu. I to karty te, co ja rozłożyłem tu, to oznaczali to. To wskazali dla pana. To jest, że pan to musi spełnić. Oni muszą spełnić dla pana warunki, a jeżeli nie, to oni będą aresztowane.
To dziękuję.
Dziękuję bardzo.